Przedstawienie nosi tytuł Gąsienica Tajemnica.
Pamiętam tytuł Gąsienica
Idzie ścieżką gąsienica, kolorowa tajemnica.
Ścieżką gąsienica kolorowa. Mnóstwo krótkich nóżek ma. Jedną robi na papa.
Do widzenia, do widzenia, czary mary już mnie nie ma. Nitką się owinę cała i przez zimę będę spała.
Już się niby nic nie dzieje. Kokon w wietrze chwi. Kokon się na wietrze chwi. Kokon się na wietrze chwi. Gąsienica w środku śpi, zatrzasnęła wszystkie drzwi.
A na wiosnę patrzcie teraz, ktoś w kokonie drzwi otwiera. Kiwa do nas skrzydełkami.
Kto to jest?
Jest, powiedzcie sami.
Powiedzcie sami.